Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No właśnie dzisiaj dziesięć szybkich testów, no szybkich, na tyle na ile mi się uda zrobić szybkich testów, ale w jednym odcinku chcę dzisiaj dla Was przetestować dziesięć różnych akcesoriów, jak i urządzeń związanych z motoryzacją. Nie wszystkie są tutaj na stole, bo część już została, chociażby jeden w wkładzie, e, sprzęt został e, zamontowany, a to wszystko dzięki Temu, który jest partnerem tego odcinka i przysłało mi te urządzenia, które mogłem sobie w pierwszej kolejności wybrać. Ale żeby była jasność, Temu w żaden sposób nie może ingerować w treść tego nagrania, w treść tych moich testów, bo to jest tylko i wyłącznie moja, chciałem powiedzieć obiektywna, no nigdy nie będzie obiektywna, raczej subiektywna ocena. I są urządzenia, które wzbudzają mój mega zachwyt i naprawdę euforię, ale i są urządzenia, które są dla mnie dużym rozczarowaniem. I dzisiaj Wam szerzej o tym powiem, a jeżeli chcecie skorzystać właśnie z tejże promocji, możecie przejść sobie do opisu tego filmu, pobrać aplikację Temu i tam z kodem D W F pięć dziewięć dwa dwa możecie ten kod wpisać sobie w wyszukiwarkę w Temu i zobaczyć, które urządzenia ja właśnie zamówiłem. Właśnie dokładnie te urządzenia Wam się wyświetlam. Dodatkowo właśnie korzystając z tego linku, który macie w opisie, możecie otrzymać żetony, kody o wartości do czterystu złotych, jak i nawet jedno z urządzeń zakupić za trzy dziewięćdziesiąt. Tych promocji jest bardzo dużo wokół tego wszystkiego. Tam w opisie też macie to szczegółowo wyjaśnione i co ważne, te kody ważne są przez dwadzieścia cztery godziny od momentu ich aktywowania. Więc jeżeli coś Wam się spodoba z tego dzisiejszego nagrania i uważacie, że warto coś takiego zakupić, przejdźcie sobie, skorzystajcie, a ja nie przedłużając, zostawiam już ten temat i przechodzę do bezpośrednich testów tych urządzeń. Zapraszam serdecznie. No dobra, to w pierwszej kolejności zacznijmy od tego kompresorka. Mały, nie mały, można powiedzieć, że poręczny. Zazwyczaj przy kompresorach jesteśmy przyzwyczajeni do tego, szczególnie tych samochodowych, że ma on kabel, jest pod gniazdo zapalniczkowe bądź dwieście trzydzieści woltów, no ale tutaj zazwyczaj to już musimy szukać stałego źródła zasilania. Ten ma wbudowany akumulator, więc przy okazji, jak widzicie, mamy U S B C i zwykłe gniazdo U S B, więc może być też powerbankiem do naszego telefonu, chociaż tu jest bateria dwa tysiące sześćset miliamperogodzin, więc mniej więcej starcza na połowę baterii mojej w telefonie. Dodatkowo, gdy go uruchomimy, o, taki jest wyświetlacz, możemy w łatwy sposób sobie uruchamiać również latarkę i to latarkę wielobarwną. No ale raczej nie latarka będzie nas dzisiaj interesowała, więc w pierwszej kolejności sprawdźmy, jak on działa. Dokręcamy sobie końcówkę do samochodów, mamy również do piłek. No i zupełnym przypadkiem, przechodząc koło Vel Satisa, okazało się, że w tylnym lewym kole brakuje powietrza. Zatem sprawdźmy, jak to wygląda. Wyjmujemy, wkręcamy wężyk, są też opcje do piłek, tak jak już mówiłem wcześniej, no i pompujemy. Zaczynamy od zero przecinek pięć bara, no i dobicie do dwa i pół bara trwało mniej więcej sześć minut trzydzieści sekund. Trochę długo, ale w trakcie pompowania to w sumie odłożyłem kompresor i zacząłem już testować dla Was kolejne urządzenie, a gdy dobiło do dwa i pół atmosfery, w tym momencie wyłączyło się. Zostało jeszcze większość baterii, w sumie to jedna kreska z czterech nam tutaj w tym wszystkim ubyła. Fajna sprawa i mogę powiedzieć jedno, na wyjazdy bardzo fajne urządzenie, takie doraźne, w każdej chwili można podpompować, nawet szczególnie jeżeli by gdzieś nam schodziło minimalnie powietrze, to awaryjnie spokojnie to zadziała, pełne koło też napompuje.
Daję dziewięć na dziesięć. Dychy nie daję, bo nie wiem, plastik mógł być trochę lepszej jakości. Hebel, hebel elektroniczny. No właśnie, ci, którzy mają czy to kłady, czy motocykle, no dobrze wiedzą, że one lubią gubić prąd. Szczególnie mi to się okazało teraz w styczniu, gdzie jeszcze w grudniu go podładowywałem. W styczniu założyłem pług, bo padał śnieg. Mówię, dobra, odśnieżę sobie podwórko, chcę kładem wyjechać, on ni w ząb nawet nie próbował w żaden sposób się uruchomić. I dobrze, że z Temu przyszedł właśnie ten hebel. Mówię, przetestujemy sobie. Tylko nie zwykły taki ordynarny hebel przekręcany, tylko małe elektroniczne urządzenie na pilota. Nie mam go już tutaj na stole, bo został założony bezpośrednio już do kłada sześć dni temu. Temu, partner odcinka. sześć dni wstecz został założony i teraz z perspektywy czasu też będę go mógł przetestować, czy on faktycznie działa. Małe zwinne urządzenie, które montujemy na przykładzie kłada tuż pod kanapą. Wszystko jest rozrysowane na rysunku, co do plusa, co do minusa, bo musimy dać stałe do niego zasilanie, jak i również zrobić rozłączenie klemy plusowej. Co za tym idzie, trochę krótki był kabel uziemiający minusowy, więc musiałem tutaj zrobić taki mały myk. W późniejszym czasie zostanie on wydłużony, no ale przede wszystkim sprawdźmy, czy to działa. Słychać? Cyka, czyli jest dobrze. A teraz sprawdźmy, jak to wygląda na wyświetlaczu. Kluczyk w stacyjkę, no i patrzymy. Rozłącza pilot, rozłącza, załącza, załącza, rozłącza, załącza. I powiem wprost, daję tutaj w stu procentach dziesięć na dziesięć, bo z perspektywy tych sześciu dni, kiedy był zakładany, nie ma najmniejszego ubytku prądu w tym kładzie. Był po prostu wyłączony w tym momencie ten hebel i może być to bardzo dobry i fajny bajer na to, żeby przedłużyć żywotność akumulatora. Blokada na kierownicę. Ktoś teraz powie, nie no Waldek, no co ty chcesz się wracać do lat dziewięćdziesiątych, a kiedyś takie laski się zakładało z kierownicy na hamulec. Ja mówię tak i to z pełną premedytacją, bo zwróćcie uwagę na jedno, w jakim kierunku poszła motoryzacja przez ostatnie piętnaście lat. Prawie już do każdego auta jest pakowany system bezkluczykowy, a dla złodzieja to jest tylko i wyłącznie nagroda, bo kiedyś to jeszcze musiał się natrudzić jakimś brzeszczotem, jakimiś wytrychami, próbować otwierać auto, a teraz podchodzi, czy to z walizką, przedłuża sobie sygnał, czy podchodzi z bułgarskim gębojem, klika kilka przycisków i auto mu się e, otwiera. I wychodzę z założenia, że owszem, zawsze najlepszym zabezpieczeniem będzie polisa autokasko, szczególnie jeżeli w jakiejś dobrej firmie wypłacalnej e, zakupiona, ale z drugiej strony każde urządzenie mechaniczne, które tylko i wyłącznie będzie w stanie przedłużyć czas złodzieja na miejscu, bądź sprawić, że nie, nie będzie musiał wydawać dodatkowych głośnych dźwięków, które mogłyby go speszyć, będzie dobrym rozwiązaniem. Czy taką blokadę można przeciąć na przykładzie tej szlifierki? Pewnie tak, ale wymaga to czasu, no i tego, żeby złodziej miał przy sobie czy to nożyce, czy chociażby dodatkowy brzeszczot. A dodatkowo to urządzenie zakładamy sobie przez kierownicę i fajna opcja, wpinamy je bezpośrednio w pas. Później, żeby zwolnić tę blokadę, wystarczy otworzyć kluczykiem i możemy odjeżdżać dalej.
pięćdziesiąt złotych uważam, że cena nie jest za coś takiego wygórowana i tutaj daję spokojnie dziewięć na dziesięć, bo wiadomo, dziesięć na dziesięć dał, jak, dałbym, jakby to było z tytanu, ale wydaje mi się, że może być to ciekawe rozwiązanie. Dmuchawka. E, mam? Jest, dobra. To małe urządzenie, nieraz w reklamach było widać, szczególnie w social mediach, że jak ktoś próbował go używać do mycia samochodu, to już w ogóle auto przestawiało, ale morza, wody, oceany też się rozstępowały. Z tak małego urządzenia mówię, okej, sprawdzę, czy będzie to pomocne w tym, by móc po myciu osuszyć sobie samochód. Zatem przejdźmy sobie do Renault Vel Satisa. Renówka, która miała położoną kilka miesięcy temu powłokę ceramiczną i powłokę hydrofobową, czyli powłoki, które powinny nam w łatwy sposób ułatwić to, by woda się kropelkowała i zdecydowanie łatwiej schodziła z naszego lakieru. Zmoczmy sobie auto, no i sprawdźmy, co ta dmuchawka potrafi. No i powiem Wam szczerze, tutaj jest moje bardzo duże rozczarowanie. Znaczy, żeby była jasność, nie spodziewałem się nie wiadomo czego, że będzie auto mi to przestawiało, bo wiedziałem, że to jest trochę magia ekranu w tym wszystkim, tym bardziej, że mam dużą dmuchawę spalinową i wiem, co ona potrafi względem tak małego urządzenia. No ale trzeba stać bardzo blisko, co centymetr się przesuwać. Ona zdecydowanie lepiej nadaje się do jakichś czynności domowych, czy chociażby, nie wiem, kurz sobie z podłogi można było zepchnąć. Daje mocne dwa na dziesięć, szczególnie pod kątem motoryzacyjnym, pod kątem domowym może być to nawet pięć czy sześć na dziesięć, ale jeżeli chodzi o osuszanie samochodu, no to raczej tutaj ciężko będzie, znaczy dużo czasu nam to zajmie, a kosztuje około stu trzydziestu złotych. Dobra, zejdźmy na ziemię. No właśnie, ręcznik z mikrofibry do osuszania samochodu. Przypomnę tylko, że osuszamy auto, które jest umyte i to dokładnie umyte ręcznie, a nie na zasadzie wodą spłukanej przecieramy, będziemy tylko brud wcierali w maskę. No właśnie, te trzy ręczniki, już nie pamiętam dokładnie, kosztowały około siedemdziesiąt złotych, bo przyszły trzy w pakiecie, więc teoretycznie kosztują tyle, co jeden profesjonalny z mikrofibry. I zupełnym przypadkiem taki właśnie mam i dokonajmy sobie porównania też na Vel Satisie, którego sylwetka została zmoczona. I powiem Wam szczerze, pierwsze moje wrażenie jest takie, gdy zacząłem przesuszać, ocierać, że ten, który przyszedł z Temu, szybciej sprawia, że lakier zaczął się e, osuszać. Ale później zwróciłem uwagę na jedno, że zaczęły wydobywać się z niego takie drobne paproszki i nie wiem, czym jest, nie wiem, czy to, o właśnie, takie, takie drobne paproszki i nie wiem, czym to jest spowodowane. Możliwe, że chociaż wykonany jest bardzo dobrze, możliwe, że po pierwszym praniu będzie to lepiej wyglądało, dlatego dałbym dziesięć na dziesięć, daję siedem na dziesięć, bo mimo wszystko zaskoczył mnie, mimo że jest dosyć cienki, to faktycznie bardzo fajnie chłonął wodę. Odkładam go sobie na bok, idziemy dalej. Co my tu jeszcze mamy? O, wosk do opon. <laughs> Ktoś powie, Waldek, ale co to za wynalazek, co to za bajer? Ja przetestowałem w swoim życiu sporo różnych jakichś czernideł, spray. Szczególnie spraye chyba w moim przypadku najgorzej się sprawdzały, bo bardzo szybko schodziły, niejednokrotnie też brudziły felgi, przyciągały różnego rodzaju kurz, brud. I ostatnio zatrzymywałem się na kilku woskach i mówię, dobra, przetestuję sobie ten wosk. Więc weźmy sobie jeszcze raz Renault Vel Satisa, który ma opony kilkumiesięczne, więc ładnie powinno się to na tej oponie układać. W żaden sposób opona nie jest czyszczona do tego eksperymentu. No i rozpoczynamy nakładanie. Ten wosk jest bardzo płynny, co już wzbudza moje takie lekkie zaniepokojenie, ale zwróćcie uwagę na jedno, gdy zaczynam teraz czyścić, to naprawdę bardzo ładnie ten połysk się zaczyna pojawiać. I co ciekawe, z perspektywy, gdy, gdy nagrywałem te przebitki, minęło sześć dni, padało też w międzyczasie, naprawdę utrzymuje się ten kolor tej e, opony w bardzo ładnym i długim stanie i tym autem miałem okazję też przez te parę dni trochę pojeździć. Jedyne co, co zapisałbym tutaj na minus, to że dosyć sporo poszło tego szwaksu na te cztery opony i też lekko się ubrudziłem, bo jest taki delikatny. No ale za dwadzieścia dwa złote, gdybyśmy mieli go użyć kilka razy w ciągu roku, wydaje mi się, że to jest całkiem dobre rozwiązanie. osiem na dziesięć daje, ale to tylko dlatego, że po prostu ubrudziły mi się łapy. Miernik stanu baterii w naszym samochodzie i uważam, że tego typu urządzenie jeszcze przed samym testem w formie sprawnej powinien każdy z nas mieć, bo zawsze może się przydać w najmniej oczekiwanym momencie. Proste urządzenie, które tak na dobrą sprawę nie ma zasilania swojego własnego, tylko prąd czerpie bezpośrednio z akumulatora w naszym aucie. To kosztuje około stówy i powiem Wam szczerze, przydało mi się naprawdę bardzo mocno. Dwa miesiące temu do G R Yarisa zamawiałem nowy akumulator dedykowany do G R, a po rabacie coś około tysiąca złotych. No masakryczne pieniądze. No i mniej więcej dwa tygodnie temu chciałem go odpalić. Mało co jeździłem teraz w tym okresie zimowym tym autem. On nawet nie chciał zakręcić, zero w ogóle reakcji wewnątrz. Ja mówię, jej, co jest grane? No to podpiąłem prostownik, podładowałem, próbuję zakręcić, uu, uu, bardzo ciężko. Mówię, no nie wiem, masy brakuje, szczotki się już zaczęły gdzieś zawieszać, chociaż co tutaj kilka tysięcy kilometrów przebiegu. E, no i w międzyczasie przyszła paczka z Temu, mówię, dobra, sprawdzę. Podpiąłem go do tego miernika e, i okazuje się, że akumulator totalnie podczas testu jakby prąd załapał, ale pokazywał żywotność zero. Ja mówię, no nie, no niemożliwe, coś jest nie tak z tym urządzeniem. No ale obok miałem akumulator e, od Skody Kodiaq, e, którą też wcześniej miałem dwa zero sto pięćdziesiąt, podłączyłem, no i pokazuje tam siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt procent naładowania, siedemdziesiąt procent baterii. Mówię, jej, wszystko działa i z czystym sercem rekomenduję, bo widać, że to urządzenie działa, daje tutaj bez, bez ogródek dziesięć na dziesięć, warto coś takiego mieć w garażu. Ja wiem, że to się rzadko przydaje, ale za niewielkie pieniądze warto coś takiego mieć. To teraz trochę uprzedzę fakty, bo to jest rzecz, której daję piętnaście na dziesięć, czyli etui na kluczyk. Ktoś powie, Waldek, etui na kluczyk będziesz testował? Nie, nie będę testował, po prostu Wam pokażę. Zwróćcie uwagę na jedno, to jest kluczyk od Mercedesa. Kluczyki od Mercedesa czym się w ostatnim czasie charakteryzują? Że mogą mieć pianoblegi, bardzo łatwo się rysują. I tutaj macie zdjęcie kluczyka od zastępczego Mercedesa, którego miałem kilka miesięcy temu z przebiegiem pięć tysięcy kilometrów. Ten kluczyk wygląda, jakby miał czterysta tysięcy kilometrów. Po prostu zrysowany ze wszystkich, wszystkich stron. Mówię, nie chcę, żeby mój kluczyk tak wyglądał, kupię etui. I w sumie zamówiłem dwa. Jedno przyszło w formie tak zwanej standardowej, czyli takiego silikonowego case'a, którego tutaj mogę Wam pokazać, jak mi się uda go wydostać, więc jeżeli ktoś woli mieć standardową silikonową formę, to też można coś, coś takiego zamówić, bądź właśnie w formie drugiej, bardziej prestiżowej. Dalej rozmawiam o kilkudziesięciu złotych.
Gdzie uważam, że ten kluczyk teraz wygląda zdecydowanie lepiej, aniżeli nawet oryginalny sam w sobie, który jest dosyć nudny, a ten naprawdę wygląda dobrze. Daję piętnaście na dziesięć. No i przejdźmy teraz do wideorejestratora. Jest tu na stole, jest. On jest w ogóle w wersji dual, mały, e, funkcjonalny z wyświetlaczem. Dodatkowo możemy podpiąć sobie pod niego aplikację. Jest do niego również kamera tylna. I to wszystko za mniej więcej dwieście dwadzieścia złotych. Tyle była cena wyjściowa. Nie wiem jak teraz. Możecie wejść sobie w link poniżej w opisie i zobaczyć, jak to wygląda na Temu. Dodatkowo producent od razu daje kartę sześćdziesiąt cztery giga pamięci. Jest taki lekki, no nie jest to żadne jakieś metalowe wykonanie, no ale z drugiej strony nagrywa w rozdzielczości cztery K. Jeżeli chodzi o frontową kamerę, tylna jest Full H D, zatem przetestujmy. Zrobiłem to w warunkach dziennych tylko i wyłącznie przy przedniej kamerze i powiem Wam tyle.
No i teraz taka mała dogrywka, bo jeszcze raz przejrzałem to nagranie bezpośrednio z poziomu komputera i przyznam szczerze, dla mnie to nie jest jakość cztery K. Miałem okazję testować kamery cztery K i wydaje mi się, że tutaj jakość jest zdecydowanie mniejsza, stąd moja ocena pięć na dziesięć.
No i przejdźmy do boostera. Boostera ostatnio miałem okazję kilka ich testować i wychodzę z założenia, że warto takiego boostera zawsze mieć w samochodzie, szczególnie teraz przy nowych samochodach. Uwierzcie mi, że mój tata na przykładzie Skody Kodiaq, która ma mniej więcej półtora roku, bujał się naprawdę bardzo długo z tym, że co chwilę mu to auto się rozładowywało i nie było tutaj żadnej winy, że coś tam było w gnieździe zapalniczki, po prostu był problem, jakieś małe zwarcie przy tylnej klapie się robiło i pożerało po prostu to prąd. Nowe auta są w ogóle bardzo prądożerne, więc booster do uruchamiania auta, jump starter czy rozruchowe urządzenie warto mieć. I na przykładzie tego, które tutaj dla Was testuję, kosztującego około dwieście złotych, ono ma dwa tysiące amperów mocy startowej. Tak powiem wprost, znaczy tej maksymalnej. Nie chce mi się aż tak bardzo wierzyć, żeby to statki i ciężarówki w łatwy sposób odpalało, ale weźmy sobie na przykładzie mojego Renault Clio dwa zero czterysta koni uturbiony silnik. Po ostatnich testach nie został w ogóle podładowany, więc sprawdźmy sobie, czy on w ogóle odpala. No nie, nie odpala w żaden sposób. No to co za tym idzie, podłączmy sobie to urządzenie, przejdźmy sobie do auta, no i zobaczmy, czy teraz odpali. No i bez najmniejszego problemu. No tutaj przy dwulitrówce to raczej jakichś wielkich cudów nie oczekiwałem, ale to urządzenie działa. Oczywiście ma oprócz tego latarkę, jest również powerbankiem do telefonu. E Okej, przy droższych urządzeniach no ta obudowa jest lepsza, tu jest może ciekawiej też wykonane, takie dziewięć na dziesięć mogę spokojnie dać. Zbierając wszystko w całość, oczywiście trudno tutaj mówić o mojej obiektywnej ocenie, bo to jest tylko i wyłącznie moja subiektywna ocena. Jeżeli coś działa, no to okej, no czepiałem się czasem, że tam jakość, nie wiem, plastiku w kamerce była nie taka, jakbym sobie życzył, wolałbym, żeby była lepsza, ale albo mi się coś podoba, albo nie. Na pewno moim odkryciem w tym wszystkim jest ten elektroniczny hebel, który zamontowałem sobie w kładzie i mam nadzieję, że w końcu skończą się moje problemy z uruchamianiem quada i do motocykla też sobie pewnie coś takiego założę. Na pewno bardzo fajnie spisuje się ten mały kompresorek. Uważam, że warto coś takiego mieć w samochodzie, bo z jednej strony i mamy latarkę, światło awaryjne e, i mamy też opcję powerbanka w tym wszystkim, a i możemy sobie piłkę plażową, jak zmienimy końcówkę, napompować chociażby dla dzieci. To czy jest odkryciem? No trudno mówić odkryciem, ale chyba powoli zaczynam wracać do takich blokad mechanicznych w samochodach, bo czasy ostatnio są różne. Na, na pewno ta dmuchawa jest swojego rodzaju dla mnie rozczarowaniem i nie wiem, może się w warunkach domowych przyda, żeby gdzieś tam jakiś kurz gdzieś z czegoś wymieć, ale na sto procent nie jest to urządzenie, którym byłbym w stanie w łatwy sposób wodę zdejmować z maski naszego samochodu. Ten wosk, ok, działa i fajnie trzyma się to na powierzchni, ale o właśnie, bo przyszły jeszcze w tym pakiecie rękawice, no ale sorry, no nie będę Wam rękawic tutaj testował i to, co ciekawe, z Temu, nie że rozmiar X X S, tylko faktycznie jak zamówiłem X L-ki pod moją dużą łapę, no to, no to przyszły rękawice Rękawice jak należy i na pewno tego wosku używałbym tylko i wyłącznie w tych rękawicach, bo sporo jego idzie, ale z drugiej strony nie, dobra, tutaj na plus to zapisuję, bo efekt jest bardzo ładny i to szczególnie z perspektywy czasu. Taki dzisiaj test dla Was przygotowałem. Jeżeli ktoś chce skorzystać, w opisie macie możliwość przejścia sobie do aplikacji Temu, wpisania tego kodu. Wszystko Wam się teraz tutaj też w tym momencie wyświetla, żebyście mogli zobaczyć, z których ja akcesoriów korzystałem, a może też macie coś innego polecenia, więc podzielcie się innym. Warto sobie tutaj wiedzę motoryzacyjną rozszerzać. A póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!